Chciało mi się płakać, gdy zaczynałem chodzić na siłownię i widziałem tę dziurę pod moim bicepsem. Ale po czasie nawet ją polubiłem. Daj znać w komentarzu, czy masz krótki czy długi biceps i jaki wolisz. U mnie oczywiście odpowiedź jest prosta. Mam krótki biceps z uwagi na długie ścięgno. Jeżeli chcę, żeby mój biceps na zdjęciu wyglądał na długi, muszę zmienić pozycję przedramion. Czy da się coś zrobić z długością bicepsa? Nie, to kwestia długości ścięgna i jest determinowana genetycznie, ale dalej możesz zbudować dobry biceps. Przede wszystkim opieraj trening bicepsa o uginania stawu łokciowego, ze sztangą, z hantlami, oczywiście w różnych pozycjach. Pamiętaj, żeby nie zaniedbać innych zginaczy stawu łokciowego, czyli mięśnia ramienno-promieniowego i mięśnia ramiennego. Rozbudowanie tych mięśni da pełniejszy obraz Twoich ramion. Pamiętaj, że żeby skutecznie budować mięśnie, w tym biceps, musisz być w nadwyżce kalorycznej. No i oczywiście Twój plan treningowy musi być zaprogramowany w oparciu o wiedzę z zakresu programowania treningowego. Jeżeli Twój biceps nie rośnie, to czas na priorytet treningowy, być może w postaci arm day'a. Odpowiedni dobór ćwiczeń połączony z przemyślaną metodą progresji i ewentualnymi intensyfikacjami treningowymi da Ci najlepsze efekty.